Witam Państwa najserdeczniej. Zgodnie z zapowiedzią ten odcinek myśli dotyczących podatków i prawa podatkowego dotyczyć będzie przepisów przejściowych. To nawet pierwsza część naszej opowiastki, dlatego że są to zagadnienia po pierwsze bardzo złożone, a po drugie bardzo ważne. Te dwa razy bardzo ma dlatego znaczenie, że tak patrząc statystycznie ilością przepisów, to ilość przepisów przejściowych w niektórych podatkach jest ich po prostu jest tak duża, że jest ich więcej niż przepisów samej ustawy. No, wiąże się to z tym, że kolejne nowelizacje dodają do tego panteonu kolejne przepisy przejściowe. W większości te przepisy nie są uchylane, czyli one obowiązują formalnie, obowiązują bezterminowo, chociaż najczęściej nie są już stosowane, a dlaczego to za chwilę powiem. Między nami mówiąc, różnica między przepisami przejściowymi, epizodycznymi oraz końcowymi w prawie podatkowym współczesnym, te różnice nie są dość precyzyjne. Niekiedy to, co nazywamy, o czym już mówiłem, przepisami epizodycznymi, jest w zasadzie traktowane w sensie formalnym jako przepisy przejściowe, a między przepisami przejściowymi i końcowymi też nie ma istotnych różnic. Zresztą nawet czytelnik nie bardzo wie, czy czyta przepisy przejściowe czy końcowe. Nie chcę w tym momencie wchodzić w spór o to, co należy rozumieć pod tym względem, no bo przepisy epizodyczne w istocie nie wiążą się, nie muszą się wiązać z kolejną nowelizacją, czyli nie muszą się wiązać z wejściem w życie nowej ustawy albo z nowelizacją, no bo przejściowy charakter przepisów przejściowych wiąże się z tym, że jakiś przepis został uchylony albo zmieniony, do jakiegoś momentu ma jedną treść, albo do jakiegoś momentu ma drugą treść. No i wiadomo, że te przepisy będą regulowały na przykład niezastosowanie nowych przepisów lub zastosowanie nowych przepisów lub limitowanie zastosowania starych przepisów w czasie, czyli może być to jeszcze bardziej złożona konstrukcja. I w tym momencie chciałbym dzisiaj, bo ten problem będzie powtarzać się, czyli zagadnienia dotyczące przepisów przejściowych Będą przedmiotem jeszcze co najmniej jednego kolejnego felietonu. To jest istotne z tego powodu, że aby ustalić treść normy prawnej, ten, kto chce to zrobić w zakresie, na podstawie przepisów prawa podatkowego, zwłaszcza prawa materialnego części szczegółowej, no jeśli pominie przepis przejściowy, to on po prostu ustali wadliwy. Stan prawny, który ustali, nie będzie zgodny, będzie niezgodny z prawem, czyli jego pogląd prawny będzie obarczony błędem. No bo jeżeli treść normy prawnej ustalamy na podstawie przepisu przejściowego, który jest zawsze przepisem szczególnym, który zawsze ma pierwszeństwo przed przepisem, do którego on dotyczy, no to nasz pogląd prawny będzie błędem co do prawa, nie będzie czymś, co by można nazwać polem z rozbieżnych poglądów interpretacyjnych. Jak o tym nieraz miałem okazję mówić, prawo podatkowe tworzone, znaczy, które ustalamy na podstawie treści przepisu prawa, no, ma wiele twarzy, no, co najmniej te cztery, a nawet ich więcej jest, no bo w zasadzie każdy z nas ma prawo mieć pogląd prawny na temat treści normy prawnej wynikającej z danego przepisu. No i to, że tych poglądów jest wiele i można powiedzieć, są poglądy alternatywne albo nawet więcej niż jeden pogląd na temat treści normy prawnej, który można tylko rozstrzygnąć arbitralnie w ten sposób, że przedstawiam, że władza wykonawcza czy też sądownicza opowiada się, głównie domyślamy się, że to jest władza sądownicza, chociaż tak nie do końca to jest oczywiste, bo przecież cała instytucja interpretacji indywidualnych i ogólnych oraz objaśnień podatkowych raczej wskazuje, że to właśnie władza wykonawcza w pierwszej kolejności opowiada się za którymś z poglądów, uznając go za trafny, co przecież nie oznacza, że te inne poglądy są niezgodne z prawem, a czyny zgodne z tymi poglądami są bezprawne, tylko mamy do czynienia z wielością poglądów prawnych. Na władza ma wskazać, który z tych poglądów uznaje za chroniony przez władzę, czy też wykonawczą, czy też władzę sądowniczą, no bo ten pogląd władzy ma taki dość swoisty charakter, niezależnie od tego, co tam się nazywa, że dostosowanie się, zastosowanie się do tych poglądów nie może szkodzić, ale wszystkim obywatel zna pogląd władzy Ale i wie, jak się władza zachowa w przyszłości, czyli władza staje się przewidywalna. I to, co jednak dotyczy niniejszego problemu, czyli niedostrzeżenie, pominięcie przepisu przejściowego lub też końcowego, który ma analogiczne znaczenie, no powoduje, że to nie jest pogląd nietrafny, tylko to jest błąd w sztuce, czyli pominięcie przepisu prawa kształtującego bezspornie normę prawną, która nie wynika tym samym z przepisu ogólnego, czytaj przepisu, pod którego dotyczy przepis przejściowy, tylko wynika w całości lub w części z przepisu przejściowego. Co dzisiaj chciałbym przedstawić? Klasyfikację. Klasyfikację, która na pewno ma określone odpowiedniki w innych działach prawa, natomiast o ile się orientuję, to tam nie nastąpiło to, co jest cechą prawa podatkowego, czyli jakaś szczególna rozbudowa no, tego całego działu swoistego, jakim są przepisy przejściowe, bo tu mamy bogactwo form i treści, stąd też ta klasyfikacja, którą mam wrażenie, że można uznać za w miarę uniwersalną, ale ona jest tylko sformułowana na gruncie przepisów prawa podatkowego. Mamy przepisy pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego, a w zasadzie i piątego stopnia. I postaram się przedstawić te właśnie, co rozumiem przez te przepisy kolejnego stopnia, dlatego żeby wprowadzić jakiś ład pojęciowy, a potem odnosić się do tego i posługiwać się tą klasyfikacją. Przepis pierwszego stopnia to jest ten najczęściej pojmowany przepis przejściowy, że przepis przejściowy reguluje zastosowanie lub niezastosowanie przepisu głównego, czyli mamy przepis, który jest zasadą ogólną w tym rozumieniu, czyli na przykład wprowadzono przepis, wprowadzono przepis, który na przykład nakłada, zmienia obowiązek informacyjny ciążący na podatniku i mówi, że ten obowiązek ma inną treść. Natomiast i od 1 stycznia ten obowiązek ma inną treść, co się będzie wiązało z innym formularzem na przykład wykonania tego obowiązku informacyjnego. Natomiast przepis ustawy, przepis przejściowy mówi, że na przykład w ciągu 6 miesięcy Od dnia wejścia w życie niniejszej ustawy podatnik może stosować poprzedni formularz, prawda? Czyli może te nowe obowiązki, które przecież wynikają z nowego formularza obowiązującego od 1 stycznia, wykonywać przy pomocy dotychczasowego formularza, albo na przykład może przepis przejściowy mówić, że tylko za ostatni dzień, ostatni miesiąc poprzedzający miesiąc, w którym weszła w życie ustawa, podatnik musi stosować ten formularz nowy albo wykonywać ten obowiązek inaczej, czyli mamy bezpośrednie modyfikowanie normy prawnej, czyli mamy w istocie nową normę prawną, która wynika z obu przepisów. To jest przepis, o tak się najczęściej rozumie przepis przejściowy. Co to jest przepis przejściowy drugiego stopnia? To jest przepis przejściowy do przepisu przejściowego. Czyli przepis przejściowy dotyczący przepisu przejściowego, który modyfikuje na przykład czasowo, najczęściej czasowo, albo wyłącza z zakresu przepisu przejściowego określone zdarzenie. Czyli na przykład przepis ten mówi w ten sposób, że w okresie, o którym mowa w tym przepisie przejściowym, podatnik na przykład może dokonywać określonych czynności, które nie będą raportowane. Czyli on nie musi tego robić, czyli on, jak on nie będzie wykonywał owych czynności, albo jak, przepraszam, on może wykonywać te czynności, albo jeżeli to, ale nie musi ich raportować, przy czym na przykład ma obowiązek, czyli ma obowiązek ich zaraportowania, jeżeli przekroczy określoną, jeżeli wykona te czynności po określonym czasie, albo na przykład przekraczają one kwotę, wartość tych czynności, czyli mamy jakiś poziom istotności. Gdy o pewnego poziomu istotności, to szkoda na to czasu, możesz się od tego powstrzymać, skoro do tej pory tego nie było. Teraz możesz tego też nie raportować, chyba że to jest dostatecznie wysokie i na przykład jest tam powiedziane, że to będzie w tym okresie 6 miesięcy, o których wcześniej była mowa, albo na przykład w okresie krótszym. Czyli mamy taki piętrowy charakter przepisu drugiego stopnia, przepis drugiego stopnia, czyli modyfikacja, przejściowość, przejściowość przejściowości. Potem są przepisy trzeciego stopnia, które polegają na czym? Że one nowelizują zarówno przepisy pierwszego, jak i drugiego stopnia, czyli mamy do czynienia z nowelizacją przepisów przejściowych. Czyli na te zasady przejściowe, czy pierwszego, czy drugiego stopnia, ulegają zmianom.
Czyli mamy przepis przejściowy, norma prawna wynika z przepisu przejściowego pierwszego lub drugiego stopnia, natomiast ulega następnie zmianie i w sferze, nazwijmy to, w tym kosmosie przepisów przejściowych, powstaje nowa, na ich podstawie nowa norma prawna lub nowe normy prawne, które są jakby drugim, kolejnym mutacją przepisów przejściowych, które zostały wcześniej wprowadzone. Czasami, uwaga, te przepisy przejściowe mają nawet moc wsteczną, te nowelizujące trzeciego stopnia. Potem mamy przepisy przejściowe czwartego stopnia, które polegają na uchyleniu przepisów przejściowych i to zarówno pierwszego, drugiego, jak i trzeciego stopnia. Czyli ustawodawca nagle mówi, uchylam przepisy przejściowe. No i te uchylenie oznacza, że na przykład okresy, które miały miejsce, do których odnosiły się przepisy przejściowe pierwszego, drugiego czy trzeciego stopnia, ulegają na przykład skróceniu, bo już nie ma podstawy prawnej dla tych stanów przejściowych, albo na przykład przede wszystkim odbiera się pewne przywileje, które wynikają z przepisów przejściowych, albo wręcz odwrotnie, likwiduje się nakaz stosowania przepisów uchylonych, czyli już nikt, kto by chciał, mimo że mógł, nie będzie już mógł stosować przepisów przejściowych pierwszego, drugiego, czy też zmodyfikowanych przepisem trzeciego stopnia. No i przepisy, czyli poprzez uchylenie. I potem przepisy piątego stopnia, czyli przepisy przejściowe do owego uchylenia, bo te uchylenie też może wymagać stanów przejściowych i do samego uchylenia ustawodawca wprowadza zasady intertemporalne, że na przykład to uchylenie jest skuteczne, ale w określonym zakresie nie ma zastosowania do określonych stanów faktycznych. Prawda, że nie jest to przesadnie proste. No i w związku z tym, że jest to, ale jest to bardzo ważne, bo to tu się rodzi norma prawna rzeczywista. To jest rzeczywista podstawa normy prawnej, czyli treść normy prawnej wynika z tych przepisów, które często już na tyle są, nazwijmy to, złożone oraz, nazwijmy to, doskonalone, że stają się zupełnie niezrozumiałe i w pewnym momencie umierają tak obiektywnie poprzez to, że nikt ich nie rozumie i nikt nie jest w stanie zastosować. To jest panorama przepisów przejściowych. Dlatego nie chcę dzisiaj przedłużać tego wątku, tak abyśmy starali się zrozumieć ich obecność, potraktować tę klasyfikację jako klucz taki pojęciowy, który będzie nam pozwalał zaznajomić się albo zanalizować te zagadnienia. Tym samym jednak chciałbym zakończyć dzisiejsze nasze spotkanie, ponieważ i tak jest ono przeładowane dość bogatą treścią, ale ono jest zapowiedzią trzeciego już odcinka, czyli ciąg dalszy nastąpi, nie tylko w ogóle w tej serii, ale przede wszystkim on będzie dotyczył szczegółowego omówienia właśnie wybranych, ale tych najważniejszych w moim przekonaniu zagadnień związanych z przepisami przejściowymi. To jest temat tak zwany zamówiony, to znaczy na ten temat, żeby poruszyć ten problem, sugestie na ten temat pojawiły się ze strony słuchaczy. Bardzo dziękuję. Wrócimy jeszcze do problematyki wykładni, ale to po zakończeniu tych rozważań. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.